Siema, siema widzowie, tutaj z tej strony Crower. Dzisiaj nagrywamy, jak możecie się już domyślić po tytule i miniaturce, o Mineconie dwa dwadzieścia, który był niedawno. Yy, I dzisiaj zrobimy taką drugą część, jakby takiego streszczenia tego, co tam się działo na tym Mineconie. Pierwsza część jest na kanale Wolfiego. Jeśli będzie mi się chciało, to dam może linka w opisie albo w przypiętym komentarzu. Dobra, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. I zacznijmy od tego. Yy, tam już Wolfi zaczął opowiadać coś o tych właśnie rzeczach, co tam były na tym. Właśnie na tej pierwszej części, która jest na, nie, na jego kanale, tak jak mówiłem już wcześniej została wypuszczona, a ja teraz wypuszczam drugą część do tego. Dobra, to zaczynamy. Yy, Pierwszą rzeczą, yy, którą wymienię tutaj, będzie nowy blok, czyli miedź. Mm. Yy, ty, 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 ty. I miedź będzie... Ym, będzie w jaskiniach. To będzie jakby nowy surowiec, taki jak mamy żelazo, złoto i tak dalej to teraz dojdzie jeszcze miedź. Ym, z miedzi może, będziemy mogli stworzyć takie rzeczy jak na przykład piorunochron, który będzie po prostu na siebie przyciągał pioruny, żeby po prostu nic się od tych piorunów nie spaliło. Dzięki temu piorunochronowi. Ym, jeszcze z, jeszcze właśnie będą kryształy nowe, kryształy ametystu. Też będą y, pojawiać się w jaskiniach, one będą rzadkie. I y, z miedzi właśnie i kryształu ametystu, kryształów ametystu będziemy mogli tworzyć teleskop, dzięki któremu, jak sama nazwa wskazuje, po prostu będziemy mogli widzieć na dalszą odległość jakby. <clears throat> No, bardziej po prostu przybliżone, przybliżenie będziemy mieli, no. Yy, no. Do tego będzie służył teleskop tylko. Raczej innych funkcji nie będzie miał. Dobra. To już wszystko najważniejsze o miedzi, tak naprawdę. Teraz przejdziemy sobie do też ważnej rzeczy, mianowicie aktualizacji gór.
W aktualizacji gór będzie dodane takie coś jak na przykład nowy mob pasywny, czyli koza. Koza będzie mogła wysoko skakać i spychać inne moby. To było tam pokazane na Mineconie, jak koza tam zraszowała na krowę i ją zepchnęła z góry. Mm. Mm, jeszcze będzie nowy generator gór. I będą nowe, wyższe szczyty gór. W ogóle będzie to bardziej kozacko wyglądać. Ym, na tych górach będą się znajdować stopnie lasu iglastego, kosodrzewiny i wyższe e, partie gór. Ym, wyższe partie gór, czyli po prostu będą bardzo wysokie góry, gdzie będzie się znajdował lód nawet. Ym, oczywiście nie, nie możemy zapomnieć o bardziej śnieżnym śniegu. Będzie to służyło jako taki blok pułapka, coś takiego. I jak gracz lub mob wejdzie na ten bardziej śnieżny śnieg, to się po prostu zapadnie. Nie wiem w sumie, jak to jeszcze ma dokładnie działać, ale po prostu się będzie zapadać, coś takiego. Dobra, przejdźmy już do następnej rzeczy, mianowicie Glow Squida. Wygrał on głosowanie. Mieliśmy do wyboru bodajże trzy moby chyba. Chyba trzy. Ym, był tam Iceologer, ym, właśnie Glow Squid i Moobloom, jakoś tak się nazywało to chyba, Moobloom. To była taka krowa nowa, a ona nie wygrała. Wygrał właśnie Glow Squid, którego właśnie widzicie tutaj, jak nagrywam. To są te takie kałamarnice świecące. Ym, będą one się świecić jak oczy Endermana. <clears throat> Ym, jeśli by miały więcej funkcji, to jeszcze ich nie znamy. Nie wiadomo, czy w ogóle będą miały jakieś inne funkcje, ale jeśli by miały, to jeszcze nie znamy żadnych innych funkcji. Yy, No i nie, nie będą hipnotyzować, tak jak niektórzy myśleli po przedstawieniu Glow Squida na tej animacji. Mm. Dobra, następna e, rzecz do omówienia, krótka, czyli sakwa. Będzie to nowy przedmiot, w którym będziemy mie- mogli przemieścić yy, rzeczy po prostu. Tak jak Shelter Chest, to teraz będziemy mieli sakwę, gdzie będziemy mogli przemieszczać rzeczy, stakować te rzeczy i w ogóle. Będziemy mogli razem tego mieć sześćdziesiąt cztery.
No. No, mogły tam się znajdować różne rzeczy oczywiście. Okej. Następna rzecz to będzie archeologia w Minecrafcie. Będą dwa rodzaje pędzli, które, my, które będziemy mogli używać na żwirze, ziemi lub piasku. Będą artefakty. Ym, artefakty, cząstki ceramiki, coś takiego. Jeszcze oczywiście z tych pędzli będziemy mogli zdobywać takie rzeczy jak na przykład blok diament, w sensie na tym przedstawieniu tej archeologii y, gość tam wykopał blok emeraldu. O. Ym, więc no, może też jakieś inne rzeczy będą dropić. <clears throat> Jeszcze będą gliniane naczynia. <clears throat> Tam będziemy, y, będziemy mogli wkładać ceramiki, nakładać na nie. Ym, gdy pod tym naczyniem zapalimy ogień, one stwardnieją, te naczynia gliniane. Yy, I <clears throat> e, mm, co tam jeszcze by było? I chyba nic więcej na ten temat. Tyle myślę, że wystarczy tej wiedzy. Dobra, następna rzecz to nowe kamienie, kamienne, nowe kamienne bloki. O tak to powiem, <laughs> bo powiedziałem nowe kamienie. Nowe kamienne bloki będą. Ym... I póki co nic o nich nie wiemy, tak naprawdę. Ym... Ale były widziane kilka nowych tekstur od tych bloków, które najprawdopodobniej będą do Minecrafta dodane. No. No i ostatnia rzecz to snapshoty, które ujawnią się dopiero niestety po wydaniu Minecraft jeden szesnaście cztery, więc na snapshoty jeszcze trzeba zaczekać, bo nie będą tak szybko. Dobra. No i co? To wszystko, co miałem do omówienia w tym odcineczku. Mam nadzieję, że pomogłem. Czegoś się może dowiedzieliście, jeśli czegoś nie wiedzieliście. Na razie się z wami żegnam. Ja byłem Crower. Na razie, cześć. A jeszcze możecie wpadać do Wolfiego oczywiście na część pierwszą. No, na razie, cześć.